Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Critical Opsie i będzie aseczeQ mówi, każdy ma wyciągnąć nóż, panie ze snajperką. Dobrze, i teraz aseczeQ mówi kucnij. Ty byłeś ostatni, ale masz fajny nóż, dlatego masz drugie życie. Podskoczyć. Upsik. A ty wykorzystałeś już drugie życie. Podskoczyć. Dobra, chodźcie za mną. Dobra. AseczeQ mówi wstać. Wstać, nie ruszać się. Dobra. Chodźcie za mną. O, kto się ruszył? Kto się ruszył? Ty się ruszyłeś? Ty się ruszyłeś. Dobra, całkowity bezruch, aseczeQ mówi. Podskoczyć. Dobra. Chodźcie za mną. <laughs> Dobra. AseczeQ mówi podnieś tego kałacha. Kto pierwszy podniesie tego kałacha, będzie fajnie. Kto podniósł? Kto podniósł kałacha, niech podskoczy. Nie powiedziałem, aseczeQ mówi. <laughs> Dobra, podnieście tego kałacha. Dobra, aseczeQ mówi, podnieście tego kałacha. Dobra. Kto podniósł kałacha, ma do mnie podejść. I nie ruszaj się, ty pomarańczowy. W sensie wszyscy jesteście pomarańczowi, ale ty najbardziej z tym nożem. Ej, ciekawe dlaczego tak jest. Dobra. Ej, ale ci fajnie kałach się zbagował. Zobaczysz na odcinku. Dobra. AseczeQ mówi nie ruszać się, nie ruszać się. AseczeQ mówi wyciągnąć pistolety. Jak ktoś nie ma, to nie żyje. Dobra, aseczeQ mówi odwrócić się do okna, do tego szklanego. Dobra, aseczeQ mówi, jak będzie 3 minuty i 30 sekund, to macie mnie znaleźć. I kto pierwszy mnie znajdzie, ten przeżyje. AseczeQ mówi oczywiście. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Szybko, szybko, musicie mnie znaleźć. Dobra. I dobra, znalazłeś ty z kałachem, więc teraz aseczeQ mówi nie ruszać się. Dobra, ten z kałachem, który mnie znalazł, podejdź do mnie. Ojejku. Dobra, każdy kto ma... AseczeQ mówi, każdy kto ma nóż kukri, nieważne z jakim skinem, może do mnie podejść.
I stań sobie tutaj w tym miejscu i sobie kucnij na krzesełku. Aseczeq mówi oczywiście. Dobra. Kto ma... Aseczeq mówi, kto ma remixa, może sobie usiąść tutaj. Dobra. I ci dwaj, którzy nie mają noży, tych, które wyczytałem, no idź tam usiądź. Tam, gdzie pokazywałem, Aseczeq mówi. Ci, co nie mają noży, chodźcie do mnie. Nie było, Aseczeq mówi. Dobra, przestaje się ruszać szybko. I jaki masz ty nóż? Zwykły. Dobra. Jak masz zwykły nóż, to podejdź do mnie na chwilkę. <laughs> Kurde. Ale trudno już wymyśleć jakieś. Możecie napisać w komentarzu jakieś pomysły w następnym odcinku, jak mam ich sprawdzać. A teraz Aseczeq mówi, ci co sobie siedzą, to sobie siedzą, a ty co stoisz, sobie kucnij. Dobrze, nie była Aseczeq mówi. Nie rzucaj tym pistoletem. Dobra, Aseczeq mówi, kto szybciej wejdzie na ten stolik, przeżyje. Co ty zrobiłeś? Gdzie ty pobiegłeś? Halo? A wszyscy... Dobrze, dobrze, że patrzyliście do obserwujących. Dobra. Wracać na stolik wszyscy, Aseczeq mówi. Każdy ma stać na stoliku z nożem w ręce. O, ty też masz. Dobra. Teraz Aseczeq mówi... Dobra. Jest was trzech, więc policzę od 1 do 5. W sensie pokażę jakąś... Napiszę na czacie w mojej drużynie, żeby widzowie widzieli, wy nie będziecie widzieli, jakąś liczbę od 1 do 5. Kto zgadnie, ten przeżyje... Co? Nie wiem. To było ostatnio. Dobra, nieważne, podskoczyć. Nie ruszać się. Aseczeq mówi kucnąć. Ostatni byłeś. Dobra, ostatnią dwójkę zapraszam do mnie. Dobra, weźcie, wstańcie. Dobra, podskoczyć. Aseczeq mówi skoczyć. Okej, wstać. A, nie była Aseczeq mówi. Przykro mi, masz fajny nóż. I kto wygrał? Aha, wywaliło mnie. No, naprawdę. Dobra, możesz mnie zabić. I wygrał jakiś opsik. A jaki masz nick na Discordzie? Możesz napisać. Dobra. I 1-0. I myślę, że możecie teraz wszyscy wrócić do terrorystów. Wracajcie, wracajcie, wracajcie. I teraz będzie szybka eliminacja.
I będzie teraz trochę trudniej. I weź, każdy sobie bierze GSR-a i tyle. Każdy musi mieć GSR-a. Jak ktoś nie będzie miał GSR-a, to łapie od razu dedówę. Dobra, chodźcie wszyscy na longa tutaj ode mnie. Aseczeq mówi, zapraszam bardzo serdecznie. Czemu dostaliście laga? Dobra. Co? A to nie możecie już kupić, bo... Co? Dobra. Tutaj jakieś problemy. Dobra, wiecie co? To nie ma sensu, więc ci, co się nie ruszają, łapią dydówę od razu. Trudno. Ci, co żyją, zapraszam na longa. Tutaj ładnie, bardzo zapraszam. Może chowanym będzie wam lepiej się żyło. Dobra. Kto tutaj się nie rusza jeszcze? Ty się ruszasz, czy się nie ruszasz? Dobra, ruszasz się. No to chodź do mnie, Aseczeq mówi. I ty się ruszasz ze snajperką, kolego? Nie ruszasz się. Dobra. Aseczeq mówi, teraz już się nie odradzajcie i chodźcie do mnie. Aseczeq mówi, szybko wszyscy do mnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Biegniemy za mną. Aseczeq mówi, kto szybciej wejdzie do tego no czegoś tam będzie fajny. Dobra. I każdy ma się tam zatrzymać. Dobra. Na górę, na górę tam. Masz 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Skoczcie. O. Ty zeskoczyłeś i ty też zeskoczyłeś, a nie było. Aseczeq mówi. Ups, problem. Dobrze. Teraz, w tym oto momencie, nie ruszać się, Aseczeq mówi. A co ty tam z tyłu tak późno dobiegłeś? Ale trudno. Już możesz zostać, wróć tu. Wróć tu. Dobra. Aseczeq mówi, zejdźcie na dół, zeskoczcie. Dobra, poczekajcie. Zostańcie tu, Aseczeq mówi. Ej, nikt z was nie skoczył, dobra. Aseczeq mówi, wracać na górę. Wracać na górę, szybciutko, szybciutko. Kto ostatni, ten nie żyje. No, wyjdź tutaj ostatni typku, Aseczeq mówi. Dobra, gdzie ty jesteś?
Dobra, aseczeq mówi, weźcie, zeskoczcie na dół. Ale skoku nikt nie użył. Dlaczego znowu skoku nikt z was nie użył? Dobra, aseczeq mówi, każdy pod tą ścianę z wentylem. Szybko. Każdy wyciąga nóż. Dobra, aseczeq mówi, ale ty inaczej trzymasz nóż niż reszta. Heh, śmieszne. Dobra, podskoczyć. Kucnąć. Nie ruszaj tym nożem. Aseczeq mówi kucnąć. Podskoczyć. Wstać. Aseczeq mówi podskoczyć. Wstać. Wstać i podskoczyć. Kucnąć. Haha, kucacie już. Dobra, aseczeq mówi, chodźcie za mną. Szybciutko, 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 szybciutko. Chodźcie za mną, chodźcie za mną. Dobra. Czemu was się robi coraz więcej? Dobra. Aseczeq mówi podskoczyć. Wstać. Aseczeq mówi idź sobie stąd. Dobra. Aseczeq mówi wyciągnąć pistolet. Wyciągnij pistolet. Dobra, każdy z was ma uspa, bardzo ładnie. Aseczeq mówi kucnąć. Haha, nie możecie kucnąć. Nikt nie kucnął, dobra. To zabijam was. Dobra. Wstać. Dobra, aseczeq mówi, chodźcie za mną. I teraz w ostatniej sali będzie totalna egzekucja. A ty co tutaj za dobieganie? Nieładnie tak. Dobra, aseczeq mówi, chodźcie tutaj do tych monitorów. Każdy ma być przy swoich dwóch monitorach. Aseczeq mówi, wskoczyć na to i kucnąć i się nie ruszać. I dobra. Aseczeq mówi, patrzeć się w moją stronę. I teraz bardzo ważna rzecz, a mianowicie wyrzucić karabin, czyli nie pistolet przed siebie, jaki się ma. Tylko ty wyrzuciłeś? Dobra. Podnieście ten karabin.
Dobrze, już myślałem, że nikt się nie nabierze. No co ty robisz, gościu? Ile razy mam cię zabijać? Aseczeq mówi... Wziąć... Dobra, nieważne. Wziąć do ręki nóż. Nie było Aseczeq mówi w końcu. Szybko chowaj ten nóż, dobra. I zostaliście w dwójkę. Teraz odwrócić się obaj. No odwróćcie się. Aseczeq mówi odwróćcie się. Czemu za mną biegacie? Dobra. Ej, czemu ty się nie odwróciłeś? Dobra, kto wygrał? Nie wiem, kto wygrał. Ale wielkie dzięki za oglądanie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. I wbijajcie na Discorda, jak chcecie się pojawić na kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.